Jo, hejo! Dzisiaj nagrywamy z moim tatą odcinek o Fortnite. Mamy plan najpierw polecieć na lądowisko, a potem na dziewiątkę bojownika. Jak się uda, to na raft. Także ja już prawie ląduję. Jak tam u ciebie, Dixie?
czterysta metrów.
Ja jestem czterdzieści siedem.
Ale nie wiem, czy misja mi się uda, bo widzę tutaj paru jeszcze innych spadochroniarzy.
Patrzę, co mam i no nie mam rękawiczki. Dobra, potwieram normalne skrzynki, jak się zespawnywały, idę do ciebie. Bo na razie to mam samą strzelbę.
Dobra, u mnie też nie, u mnie też nie było butów. Jakie masz rękawice?
O. Iron Mana. Iron Mana. Możliwe, że tam nie dojdę.
Chyba mnie mają.
To co mówisz, żeby lecieć na raft? Jeszcze zobaczę, co tam u kapitana Jonesiego.
Jeszcze się tu nie poddaję.
Może do niego postrzelam, jakieś fajne itemy znajdę.
Dobra, mnie rozwalili. Możesz tu przychodzić, mnie ratować.
Nie rozwalili cię.
Czy prawie.
No to tak, to przyda się ratunek. A ja lecę do ciebie.
Tam jest kurnie, żadam.
Ło, tu był gracz. Dawaj tym dopalaczem. Szybko. Dobra, dawaj, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Wróciłem się po ciebie. Co?
Ależ to była akcja ratunkowa.
No. U, skrzyneczka, tak? O, z raftu już zabrali itemki. Także chyba nie opłaca się tam iść.
No nie poszło według planu teraz, ewidentnie.
To wsiadasz do auta i jedziemy?
No możesz pode mnie podjechać. Ja chciałem pistolet zabrać jeszcze, no, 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 no.
A. Jak już zadał obrażenia. Nieźle poszło.
A, nawet mogłem nie wysiadać. Zawróć, prawo, w lewo, prawo, prawo i prosto. I zawróć, prosto, prosto, w lewo. I prawo, i zawróć, i prosto. Widzisz? O tutaj.
To się leczysz. O kurczę, nie trafiłem. Coś miał?
Ja tak jakbym, jakby dedłem.
Wiem, wiem. Tak wiem. On mi nie daje ciągle spokoju. No nie no!
<laughs>
Ale dostałem snajpę.
No nic, może za drugim razem nam pójdzie.
Ty i to też jest Midas. Czaisz?
Chyba kumpel do niego przyjechał, albo kumpela.
Chyba tak. Podziękuj kierowcy busa.
Nie ma lipy.
trzy, dwa, jeden. Ja też jeszcze nie doleciałem, bo lecę.
Lecę, bo chcę.
<laughs> Dobra, możesz spodziewać się zaraz jakiegoś przeciwnika, bo widziałem, że ktoś tu się zbliża.
Spoko, ja jeszcze strzelbę. O, mam już. Pć.
Panie, z czego ty tu strzelasz?
Jak tam u ciebie sytuacja?
Eee, eee, jestem w pojedynkę. O, już we dwójkę. O, już w pojedynkę. Ej, wymyśliłem dob- dobrą rzecz. Widzowie mogą oceniać nasz skill w komentarzach, co nie?
Mogą, jasne.
Ja zostawiam tą strzelbę, ja jej nie potrzebuję.
Czy na raft jeszcze zdążymy?
Zdążymy.
No to go.
I lecimy. Ok, mi zaraz wysiada, a tobie?
Też.
Uwaga, bum!
Mam kroki jakieś, ale nie będę się wdawał w walkę, bo mamy cel nadrzędny. pięć sekund i będę startował ponownie.
Ja siedem.
osiemset metrów mi zostało.
Mi też. Na siedemset metrów jesteś na miejscu.
Na skrzyżowaniu prosto.
Wzdłuż, dopóki nie dojedziesz do celu. Popatrzcie, pociąg nie jedzie przez tory.
No.
O, też tu jesteś. I ja nie mam paliwa, lecę. Góra, góra, góra. A ty idziesz na raft, czy już myślisz, że się nie opłaca? Tak, boss już jest zlikwidowany.
Ale jakieś może bronie będą ciekawe.
Może. Zobaczę swoją skrytkę. Jo, ale wszedłem do tej skrytki. Mhm. Rozwaliłem sobie pół wieży. P M i pistolety, nie.
Chyba boty są zdenerwowane.
Wow! Dwie głowy. Ładnie poszło, dwie głowy.
Bardzo ładnie.
Okej, fajne itemki.
Skanują cały czas.
Ja, to ja skanuję. Okej. Taki ekwipunek mi chyba wystarczy. To teraz wiowio do domu. Możesz użyć botów. Butów, nie botów.
A raft już za nami, co teraz?
Tutaj jest jakiś gostek, w sensie bot, ale gostek i piłę widziałem.
Wiesz co, ja to bym legendarną strzelbę chciał, bo mam karabin, biegaj i strzelaj.
A. Okej, mogę ci oddać. Wezmę sobie piłę. Spoko. Bo mam.
Są buty, to piła tak niepotrzebna.
W sumie.
Do kółka.
O.
Ale to dopiero za minutę.
Ło, dostałem. Można by wlecieć.
Ja to bardziej niż dostałem. Ja tak dostałem, że spadłem.
A ja tak dostałem, że ma pięćdziesiąt cztery H P i tam jakaś kluska się wy-, wyskoczyła z wody. To takie chude było. Jest. Krzaczek pod krzaczkiem. Możesz tam wlecieć. Ło. Dobra, chodźmy na film na sklecone. U, co tu się stało, że tu jest tyle gości? Au, dostałem.
Nie wiem skąd. To ja, to ja. Chowaj to, chowaj to.
Tak.
Ewakuacja. Lecisz?
Lecę, jestem za tobą.
Miłego powrotu do domu, do lobby, chłopaki, co nie?
Mhm. Jakiś szampanik by się przydał, albo coś w tym stylu.
O! Na zamówienie.
Ewisz, masz!
Jakby Fortnite nas podsłuchiwało. To szanowny panie Epic Games chce milion fałdolców.
Na stronę jeziorze są samochody.
Trzeci łoku.
Dobra, oni walczą między sobą.
Wiem.
Nie wiem, można by w nich wlecieć.
Czy na... Nie, na wyspę, na wyspę. Łok. Ups.
Jakby coś, to jakimś sposobem jestem na wyspie.
Ja też i o mało co mnie nie przejechali. Uciekamy.
O, ale mnie tu sponiewierali.
Ło.
Panie.
Ale ja ich pokonałem.
Ich na wyspie?
Tak.
To wracam na wyspę.
O. Chciałeś życzko? Chciałeś. Chciałeś pot? Chciałeś. Wszystko mamy. Czego nam więcej trzeba? Nie wiem, czy nie wziąć tej wieżyczki, ale nie wiem za co. Za karabin? Czy za pistolet?
No to są te dylematy.
Czy zostawić buty? Uwaga na N S Guście. Gustaw tam jest. Spuścić im bombę?
A znasz ich kierunek? No to śmiało.
Czekaj, są gdzie indziej. Teraz są na farmie. Ja nie mogę podchodzić do tamtej kukurydzy, bo mi tak wtedy tnie. Można by chyba stąd iść. Jesteśmy w kółku, nie ma, nie ma co się stąd ruszać. Dobrze tu nam tu na wyspie w sumie.
W sumie nie narzekam. Jestem w doborowym towarzystwie. Osiem osób zostało, czyli sześć.
A nie ma co się bać. Nie ma co się bać.
Samochód. Cisza przed burzą.
Dosłownie. Oni chyba w kogoś na N nawalali.
Zmieni się kółko zaraz. Lecimy?
Poczekamy trochę. Powiem, kiedy będziemy lecieć.
No ale dobra.
Dobra, startuj. Ty, mam kroki. Oj, gracza. E, mogę w niego wlecieć. Co mi tam szkodzi?
Chyba mnie położyli.
Co mi tam szkodzi? Idę po ciebie.
Myślałem, że to ty, ale czemu tak myślałem, to ja nie wiem.
Strzelba, strzelba. No kurczaczki.
A!
Ło! Co to był za mecz?
Trzecie miejsce. Mam nadzieję, że w następnym odcinku uda się, uda nam się zająć pierwsze.
Też mam taką nadzieję.
To co?
Pamiętajcie, dawajcie lajki, suby, też dzięki.
Dzięki wielkie za grę.
I do następnego. Pa!
Hej.